On behalf of every man, looking out for every girl, you are the God and the weight of her world. So fathers, be good to your daughters.
English melodies.
On behalf of przetłumaczymy jako w imieniu. Tak więc zdanie I'm talking to you on behalf of the board zabrzmi: mówię do was w imieniu zarządu. A John Mayer śpiewa w imieniu każdego faceta, który dba o każdą dziewczynę, ponieważ to look out for w tym kontekście przetłumaczymy jako dbać o. Więc ojcowie, dbajcie o swoje córki, bądźcie dla nich dobrzy.